To opóźnienie jakieś jest. I teraz pytanie, jak inwestować, żeby ten efekt przyspieszenia, akceleracji był jak największy. Czy miasto na przykład powinno utrzymywać taką wielką cukrownię? To w końcu był przebój industrializacji XIX-wiecznej ta branża. W tej chwili raczej ona się zwija.
Mógłbym? Czy nie?
Proszę.
Po pierwsze, chciałbym się odnieść do wypowiedzi pań z Loży Prasowej. Otóż wszystkie miasta w Polsce zmniejszają liczbę mieszkańców. Jedynym wyjątkiem jest Warszawa. To jest tendencja, którą obserwuje się w statystykach od wielu lat. I to nie jest tylko kwestia tego, że młodzi ludzie wyjeżdżają za granicę. Jest bardzo dużo ludzi, którzy wyprowadzają się z miast poza granice administracyjne miasta i tam budują swoje domy, jednorodzinne domy. Ze względu na to, że i tereny są tańsze, a w tej chwili no, komunikacja jest na tyle prosta, że można dojeżdżać do pracy. Więc na to się składają, oczywiście nie pomijam tej emigracji zarobkowej, ale to nie tylko o to chodzi. W Lublinie podobną tendencję obserwujemy. Powstaje bardzo dużo domów poza miastem. Także to nie jest tylko kwestia wyjazdu za granicę i obniżanie się bezrobocia nie wiąże się tylko z tym. Obniża się bezrobocie generalnie w Polsce oczywiście, bo jest rozwój gospodarczy. W Lublinie może wolniej, ale trudno oczekiwać, bo dopiero za pół roku powstanie pierwszy zakład, który zatrudni kilkaset osób.
Panie prezydencie, ale w skali kraju listopad do listopada, rok 2006 w Polsce 14%, w tej chwili 11%, w Lublinie 10,5 i 8,4. Tu spadek 4 punkty procentowe, tu 2 punkty procentowe. No o połowę wolniej.
Tak, tak, zgadzam się. Ale oczywiście, że tak.
Czyli
Tylko proszę przedstawić mi metodę, żeby powstał zakład produkcyjny w ciągu 4 czy 5 miesięcy. Nie ma takich możliwości.
Ale właśnie, czy to musi być zakład produkcyjny koniecznie?
o, to chyba przy dzisiejszej technologii jest
Najważniejsze,
Czy to musi być koniecznie, na przykład czy przy budowie Felicity nie pracuje tyle samo ludzi, co będzie pracowało w jednym z
możliwe.
jeszcze w tej chwili nie pracuje.
tych zakładów produkcyjnych? Czy będzie pracowało, prawda?
Oczywiście będą pracowali. Będą pracowali.
Ja myślę, że to nie jest jedyny sposób. Oczywiście zakłady produkcyjne świetnie, że powstają, no ale to jest, jak pan prezydent mówi,
Kilka lat.
kilka lat, prawda? Natomiast przy uporządkowaniu terenu po cukrowni natychmiast by zaczęło pracować ileś tam ludzi, ponieważ się prawdopodobnie znaleźli deweloperzy czy jacyś inwestorzy, którzy by chcieli ten teren wykorzystać, prawda?
W budownictwie mieszkań.
Przy czyszczeniu okolic rzek ileś tam ludzi też pracuje.
Ale to nie jest tylko kwestia czyszczenia, to jest kwestia zagospodarowania, dlatego
To jest dla mnie taki problem.
Ale proszę Państwa, my mamy plany oczyszczenia Bystrzycy i budowy tam przynajmniej na fragmencie, który jest, sąsiaduje bezpośrednio z planowaną budową stadionu, która ruszy w tym roku, uporządkowanie tego terenu w postaci bulwaru.
że
Są takie plany i to jest właśnie, no, ja się bardzo cieszę, że jak spotkałem się z przedstawicielami Holandii i Francuzami, którzy tutaj w ramach Start Lab przygotowywali swoje wizje Lublina, no to oni zwrócili uwagę na to, na co ja zawsze zwracam uwagę, że generalnie nie tylko w Lublinie, ale miasta polskie odwracają się od swoich rzek. To mi się nigdy nie podobało i chcielibyśmy, i takie działania będą podjęte, żeby Lublin był twarzą odwrócony do Bystrzycy, żeby Bystrzyca była takim łącznikiem całego miasta. I te działania będą podjęte.
A to, panie prezydencie, też chyba jest koło zamachowe, prawda?
Natomiast panie... Słucham?
Panie prezydencie, ja mam nadzieję, że to będzie szybciej ten bulwar budowany niż ścieżka rowerowa nad zalew, ale jak jesteśmy przy Bystrzycy, to znowuż wraca sprawa cukrowni, bo to jest prawie kilometr kwadratowy terenów nad
Jakoś to też jest jakieś koło zamachowe.
Panie redaktorze, pan powiedział przed chwilą, dlaczego miasto utrzymuje cukrownię.
tą rzeką.
To jest źle sformułowane moim zdaniem pytanie. No, cukrownia jest to własność Skarbu Państwa, w tej chwili spółki cukrowniczej, tereny również. W związku z tym miasto nie utrzymuje cukrowni. Ja natomiast, przepraszam, dokończę zdanie, niezależnie od tego, jakby sytuacja wyglądała, będę bronić każdego miejsca pracy.
Ale dlaczego broni cukrowni, panie prezydencie?
Ale w przypadku cukrowni akurat, z tego co wiem, jest to akurat zakład, jeden z najbardziej nowoczesnych zakładów w Polsce. Zakład, który przynosi zyski. Jeśli ktoś mi mówi o tym, że należy zamykać zakład produkcyjny, żeby tam budować apartamenty, to ja się pytam, gdzie w świecie to było robione?
Panie prezydencie, gdyby sprzedać ten teren, a pan Stelmach mówi, że już ma kupców, to zdyskontowane zyski za 200 lat by dały mniej pieniędzy niż zarobiono by na
Przepraszam, kto ma
I
sprzedaży
sprzedać ten teren?
być może te 350 miejsc pracy gdzieś udałoby się znaleźć.
Gdzie?
Ale pan
Poczekajmy 2 lata, jak powstaną zakłady, które będą mogły wchłonąć również tego rodzaju pracowników.
profesor Bałtowski nie może.
To nie całkiem, panie prezydencie. Może ja pozwolę sobie tutaj powiedzieć jedną rzecz, bo to i tutaj powołam się na Dziennik Wschodni, który kiedyś na czołówce pokazał 6 pracowników zwalnianych cukrowni Lublin.
Czy ja?
Była to jedna pani sprzątaczka, operator wózka widłowego, 2 mechaników samochodowych, księgowa i jeden był specjalista od, ja już nie pamiętam, cukrowni czy coś takiego. No to nie, te miejsca pracy, które pan proponuje, nie są dla nich. Z drugiej strony ja nie sądzę, żeby sprzątaczka w Lublinie nie znalazła sobie pracy natychmiast, podobnie jak operator wózka widłowego, gdyby się na przykład zaczęło porządkować ten teren. Dla nich obojga by się znalazła pracę natychmiast.
A jeśli na przykład otworzyć w Lublinie, jak ktoś proponował i sugerował fabrykę czekolady, to wszyscy ci cukrownicy mogliby znaleźć zatrudnienie.
Tylko pan profesor Bałtowski, proszę, bo nie może się dopchać do głosu.
Które dziedziny mogą dla nas być taką szansą na skok cywilizacyjny, panie profesorze?
Miasto w XXI wieku, duże miasto musi być miastem bogatym, bo wszystko, o czym mówimy, będzie i pięknym. Najpierw bogatym, potem pięknym. I są pewne doświadczenia światowe, <clears throat> które wskazują na to, skąd tego rodzaju miasta, tej wielkości, tego znaczenia, tego ułożenia terytorialnego miasta jak Lublin czerpią swoje bogactwo. Otóż Z trzech źródeł. Po pierwsze, źródłem bogactwa, źródłem pieniędzy w tego rodzaju mieście jak Lublin są jego mieszkańcy i przedsiębiorstwa w nim obecne. Te przedsiębiorstwa są ważne podwójnie, bo one same płacą podatki, dokonują zakupów, ale także wypłacają wynagrodzenia ludziom. Ale to jest tylko jedno źródło. Drugim źródłem jest region, w którym to miasto się znajduje. I Lublin tu jest w nadzwyczaj dobrym położeniu, bo od Białegostoku do Rzeszowa i od Wisły do granicy wschodniej jest naturalnym centrum, naturalną stolicą regionu i Lublin w jakiś sposób musi wysysać, skupiać, przyciągać z tego regionu wszystko co najlepsze, ludzi, inwestycje, kulturę. To nie musi być pasożytnictwo, ale raczej taka symbioza, która będzie dawać pewną synergię wartości. No, studenci, którzy przyjeżdżają do Lublina, są tutaj najlepszym przykładem tego właśnie wysysania wartości z otoczenia i lokowania jej w Lublinie. No i trzecie jakby źródło to pochodzi spoza regionu, prawda? Lublin ściąga turystów, no, Żydzi na Majdanek zawsze będą przyjeżdżać. Lublin nazywamy bramą na wschód, tylko tą bramą za mało pieniędzy płynie ze wschodu. I to jest też bardzo ważna sprawa. I tutaj chcę powiedzieć taką rzecz, że o ile to pierwsze źródło, to znaczy mieszkańcy Lublina i przedsiębiorstwa w Lublinie, o nim się stale mówi i pan prezydent nieustannie o tym mówi słusznie, strefa ekonomiczna, park technologiczny i tak dalej, to te dwa pozostałe źródła, to znaczy region, wykorzystywanie potencjału czy skupianie potencjału regionu i te pozaregionalne, ogólnopolskie czy ogólnoświatowe nawet źródła dodatkowych wartości, dodatkowych pieniędzy, one są jakby moim zdaniem nieco zaniedbywane przez władze miasta. Nieco zaniedbywane.
Dobrze, ale jeżeli dochodzimy do tego tematu, że czynnikami rozwoju Lublina może być nauka, szkolnictwo wyższe oraz kultura, która jest takim ważnym elementem przyciągającym ludzi spoza regionu.